Zastanawiam się, czy ktokolwiek z Was doświadczył czegoś podobnego. Uważam się za dość przeciętną osobę, jednak gdy byłam mała, zachowywałam się jak psychopatka. Za każdym razem, gdy o tym opowiadam, czuję się, jakbym opowiadała nie swoją historię. Posłuchajcie mojego wspomnienia z dzieciństwa. Zacznę od tego, że gdy byłam mała, często wyciągałam z ziemi różne robaki, a następnie zanosiłam je do domu i cięłam łopatką na parę części. Nie pamiętam tego, opowiedziała mi o tym moja mama. Zawsze, gdy kłóciłam się z moją siostrą, brałam do ręki nożyk i rozsuwałam go i zsuwałam z powrotem. Mama opowiadała mi również, że gdy nauczyłam się chodzić, to pewnego dnia wzięłam do ręki nóż i poszłam z nim do mojej starszej siostry. W dzieciństwie bardzo lubiłam noże, nie wiem czemu. Pewnego dnia mama zostawiła mnie w salonie i poszła wziąć prysznic. Oglądałam telewizję i akurat pokazywali scenę, w której chirurg wykonywał operację. Bardzo mnie to podekscytowało i chciałam to skopiować, więc lekko pocięłam się nożem po brzuchu. Gdy mama wróciła z łazienki, była przerażona. Natychmiast zaprowadziła mnie do szpitala, ale nie czułam się źle z tym, co zrobiłam. Miałam ranę na brzuchu przez następne parę lat. Niedawno znalazłam w szafie nasz album rodzinny. Były tam głównie zdjęcia moje z mamą. Niektóre z nich były dosyć dziwne. Na niektórych zdjęciach oczy mojej mamy były wycięte. Zapytałam więc ją, co stało się ze zdjęciami, a mama odpowiedziała, że gdy byłam mała i coś mnie rozzłościło, to często brałam nasze zdjęcia i wycinałam w nich jej oczy. Czułam się źle, że zniszczyłam tak piękne pamiątki mojej młodości. Wtedy pomyślałam, że coś jest ze mną nie tak. Ciężko mi było uwierzyć w to, co kiedyś robiłam, a o czym opowiadała mi mama. Ostatni incydent jest powodem, dla którego napisałam tę historię. Pamiętam go bardzo dobrze, a moja mama nawet o nim nie wie. Chodziłam wtedy do podstawówki. Pewnego dnia moja mama wróciła z pracy do domu i zasnęła na kanapie. Wzięłam z kuchni nóż kuchenny i powoli zaczęłam zbliżać się do mojej mamy. W końcu zatrzymałam się i przez parę minut wpatrywałam się w nią z nożem w ręku. Czułam się, jakby coś mną zawładnęło. Pamiętam, że mama zaczęła się kręcić i myślałam, że zaraz się obudzi, dlatego szybko schowałam nóż z powrotem do szuflady. Niezależnie od tego, ile czasu minęło, nie zamierzam nigdy mówić o tym mojej mamie. Jest jednak coś jeszcze. Niedawno mama opowiedziała mi o swojej historii z moją babcią. Gdy była mała, pewnego razu również wzięła nóż i stanęła za swoją mamą. Jej mama odwróciła się i spytała, dlaczego trzyma w ręce nóż? A ta zakłopotana rzuciła go i uciekła. Bardzo dziwny zbieg okoliczności. Mimo tego, że miała bardzo podobną sytuację, nie zamierzam jej o tym mówić. Co ty myślicie? Nie sądziłam, że takie zachowania mogą być dziedziczne.